Kocham placki ziemniaczane mamy.
O, a co to?
Chodzi ci o placki ziemniaczane?
No kurczę, powiedz mi, co to są te placki ziemniaczane?
Placki ziemniaczane, prosta potrawa przygotowywana z ziemniaków smażonych na tłuszczu. Głównymi składnikami są starte surowe ziemniaki z dodatkiem cebuli oraz jajka. Na Podlasiu dodawana jest odrobina pieprzu i majeranku. Placki ziemniaczane podawane być mogą z różnego rodzaju sosami, gulaszem, kwaśną śmietaną, cukrem oraz, zwłaszcza w Polsce, z konfiturą, musem jabłkowym lub z białym serem. Istnieją także placki ziemniaczane wypiekane na blasze. Pochodzą one z terenów Śląska i Beskidów. Do tej prostej potrawy wystarczą odsączone S.
Sorry, nie słuchałam cię, powtórzysz?
G R R R R R.